Każdy człowiek chce być piękny, gładki, ładny. Każdy przechodzi przez pewien okres, kiedy wyciska wągry i pryszcze na twarzy, tak zwany trądzik. Każda dziewczyna ma okres, kiedy spędza go najwięcej przed lustrem. Każdy chce być zdrowy, ale zdrowie to jest dobrostan, to jest wartość. I warto dzisiaj to lustro i wągry zamienić na czytanie na temat Juliana Aleksandrowicza i dbać o dobrostan zdrowia, żeby dzisiaj na świecie nie było ruchu samobójczego, gdzie ludzie nie chcą żyć, w zgniliźnie na poziomie naruszenia dobrostanu przyrodniczego, bo już nie, bo już nie przeszkadzają im wągry czy zmarszczki, tylko przeszkadza całe otoczenie przyrodnicze, które jest jednym wielkim nowotworem ekologicznym. W związku z tym podążanie za tym, żeby być pięknym, czystym i gładkim, to jest czytanie czegoś, co jest ambasadorą wiedzy, czyli królową duchowości człowieka za Heglem, filozofii na poziomie zdrowia, dobrostanu zdrowia Juliana Aleksandrowicza.